Podnoś te łapy, kurwa!
Montana.
Spójrz mi się głęboko w oczy, koleżanko.
Się spojrzę głęboko w oczy, podnoś to!
Kurwa, no.
Jestem Gregory Montana.
Z tyłu policjanci nie widzą, z tyłu nie widzą,
Podnoś to!
Weź tą broń,
oni z tyłu nie widzą.
3, 3, 2.
rozładuj. Rozładuj.
No nie, dobra, dobra. Chuj go.
Tamten też, podnoś łapy, kurwa! Podnoś łapy! Ty!
Jestem poddany, wyciągnij broń!
Podnoś łapy!
Mów na radiu, kurwa, no.
Policjant! Jestem poddany, wyciągnij broń!
No nie biegaj!
No broń wyciągaj, kurwa!
Podnoś łapy!
O kurwa!
No to napierdalasz, Beatka!
Ja pierdolę! Napierdalaj, napierdalaj! Napierdalaj! Nie!
Pojebało cię, kurwa? Poddajesz mnie i strzelasz do policjantów?
Co ty odjebałeś,
Kurwa, broń wyciągnął,
Odjebało cię, kurwa?
Beatka?
śmieciu!
No broń wyciągnął, bo przecież, kurwa, co ty chcesz poddać wszystkich, kurwa?
Tak, kurwa!
Poddajesz mnie i negocjujesz za mnie, no co ty, babo, no jakbyś...
Kurwa, Beatka.
Ja pierdolę.
Ej, ale próba była dobra, to nie powiecie, że nie.
Ja pierdolę. Typiara jest wygrywem.